Komisja Nadzoru Finansowego opracowała wytyczne dotyczące likwidacji szkód z ubezpieczeń komunikacyjnych i te wytyczne składają się z dwóch części. Jedna dotyczy, można powiedzieć, organizacji obszaru likwidacji szkód, począwszy od szczebla Rady Nadzorczej, schodząc aż do poziomu szeregowego likwidatora i pewnych praktyk, które K N F w tej dziedzinie chce na rynku wdrożyć. A druga część dotyczy samego odszkodowania z, z ubezpieczeń komunikacyjnych, czyli sposobu wyliczania tego odszkodowania, roszczeń, które przysługują klientom i jest to taka próba wypracowania wspólnego podejścia rynku do tych zagadnień. Wytycznych jest łącznie dwadzieścia jeden i część dotyczy tematyki wypłaty odszkodowań, wyliczania odszkodowań, roszczeń, które przysługują poszkodowanym z tytułu wypadków komunikacyjnych, bo jednak trzeba powiedzieć, że to dotyczy ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej w głównej mierze. Nie wszystkich ubezpieczeń komunikacyjnych, tylko ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej. Więc największa część tak objętościowo tych wytycznych poświęcona jest tej tematyce. Pozostała dotyczy organizacji obszaru likwidacji szkód, sposobu zarządzania, informacji przechodzącej przez różne szczeble w organizacji, a także dostępu klienta do osoby, która zajmuje się jego sprawą. Powodem, dla których opracowano takie wytyczne, było, były nieprawidłowości w obszarze likwidacji szkód występujące u niektórych z graczy na rynku. Mam tutaj na myśli głównie ubezpieczycieli biorących udział w wojnie cenowej i próbujących te straty, które ta wojna im przynosi, rekompensować poprzez zaniżanie odszkodowań. I jest to pewien potwierdzenie pewnego standardu, który można byłoby wywieść wprost z przepisów prawa lub orzecznictwa sądowego, zebrany w jednym dokumencie i opracowany w formie wytycznych. Na pewno w przypadku, jeżeli te wytyczne będą przestrzegane, to standard obsługi klienta powinien się poprawić. Mam tutaj na myśli takie uspójnienie tego standardu, bo oczywiście są na rynku ubezpieczyciele, którzy tego, którzy tego standardu dotrzymują i dotrzymywali, zanim te wytyczne były wdrożone. Myślę, że tutaj najlepszym takim miernikiem, który to pokazuje, są, są raporty Rzecznika Ubezpieczonych dotyczących skarg klientów na zakłady ubezpieczeń. Są tam oczywiście liderzy tych skarg i podmioty, na których działalność poszkodowani czy, czy ubezpieczeni skarżą się rzadziej. Natomiast wypracowanie takich wytycznych na pewno pomoże ten standard, ten wysoki standard uwspólnić dla całego rynku i zmusi tych ubezpieczycieli, którzy tego standardu nie dotrzymują, do tego, żeby poprawili jakość obsługi swoich klientów.